To jest Roger Penrose, z pewnością jeden z największych naukowców naszych czasów, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki z 2020 roku za swoją pracę nad pogodzeniem czarnych dziur z ogólną teorią względności Einsteina.
This is Roger Penrose, certainly one of the great scientists of our time, winner of the 2020 Nobel Prize in Physics for his work reconciling black holes with Einstein's general theory of relativity. But back in the 1970s, Roger Penrose made a contribution to the world of mathematics, and that part of mathematics known as tiling.
Ale już w 1970 roku Roger Penrose wniósł wkład do świata matematyki i tej części matematyki znanej jako kafelkowanie.
You know, tiling, the process of putting tiles together so that they form a particular pattern.
Kafelkowanie to proces układania kafelków w taki sposób, aby tworzyły określony wzór. Rzeczą niezwykłą we wzorze opracowanym przez Rogera Penrose'a jest to, że używając tylko dwóch kształtów, skonstruował wzór, który można rozszerzać w nieskończoność w dowolnym kierunku bez powtarzania, podobnie jak liczba pi ma dziesiętną, która nie jest przypadkowa, ale będzie trwać wiecznie bez powtarzania.
The thing that was remarkable about the pattern that Roger Penrose developed is that by using only two shapes, he constructed a pattern that could be expanded infinitely in any direction without ever repeating, much like the number pi has a decimal that isn't random, but it will go on forever without repeating.
W matematyce jest to właściwość znana jako aperiodyczność.
In mathematics, this is a property known as aperiodicity.
Pojęcie aperiodycznego zestawu kafelków, wykorzystującego tylko dwa kafelki, było taką sensacją, że nadano mu nazwę Penrose Tiling.
And the notion of an aperiodic tile set using only two tiles was such a sensation it was given the name Penrose tiling.
Oto Roger Penrose, Sir Roger Penrose, stojący na polu płytek Penrose'a.
Here's Roger Penrose, now Sir Roger Penrose, standing on a field of Penrose tiles. Then in 2007, this man, Peter Lu, who was then a graduate student in physics at Princeton, while on vacation with his cousin in Uzbekistan, discovered this pattern on a 14th century madrasa.
Następnie, w 2007 roku, ten człowiek, Peter Lu, który był wtedy studentem fizyki w Princeton, podczas wakacji ze swoim kuzynem w Uzbekistanie, odkrył ten wzór na XIV-wiecznej medresie i po pewnej analizie doszedł do wniosku, że to w rzeczywistości kafelki Penrose'a.
And after some analysis, concluded that this was in fact Penrose tiling 500 years before Penrose.
500 lat przed Penrose'em ta informacja szturmem podbiła świat nauki i wywołała nagłówki wszędzie, w tym magazyn Discover, który ogłosił:
That information took the scientific world by storm and prompted headlines everywhere, including Discover magazine, which proclaimed this the 59th most important scientific discovery of the year 2007.
to 59. najważniejsze odkrycie naukowe roku 2007.
So now we've heard about this amazing pattern from the point of view of mathematics and from physics, and now art and archaeology.
Więc teraz słyszeliśmy o tym niesamowitym wzorze z punktu widzenia matematyki i fizyki, a teraz sztuki i archeologii. Tak więc prowadzi nas to do pytania, co takiego było w tym wzorze, że ta starożytna kultura uznała go za tak ważny, że umieściła go na swoim najważniejszym budynku.
So that leads us to the question, what was there about this pattern that this ancient culture found so important that they put it on their most important building?
W tym celu zaglądamy do świata antropologii i zadajemy pytanie, jaki był światopogląd kultury, która to stworzyła.
So for that, we look to the world of anthropology and ask the question, what was the worldview of the culture that made this? And this is what we learn.
I to jest to, czego się uczymy.
This pattern is life.
Ten wzór to życie. I jak widać, życie jest skomplikowane.
And as you can see, life's complicated.
Jest skomplikowane.
It's complicated.
Ale nie tylko życie jest skomplikowane.
But not only is life complicated, life is also aperiodic in the sense that every event, every happening, every decision will make the future unfold differently, often in ways that are impossible to predict.
Życie jest również aperiodyczne, w tym sensie, że każde wydarzenie, każda decyzja sprawi, że przyszłość rozwinie się inaczej, często w sposób niemożliwy do przewidzenia. Jednak pomimo złożoności i pomimo przyszłości, której nie da się przewidzieć, pozostaje podstawowa jedność, która trzyma wszystko razem i daje początek wszystkiemu.
Yet in spite of the complexity, and in spite of a future that's impossible to predict, there remains an underlying unity that holds everything together and gives rise to everything.
Let's see how that works in a design much like the one Peter Lu found in Uzbekistan.
Zobaczmy, jak to działa w projekcie podobnym do tego, który Peter Lu znalazł w Uzbekistanie.
This is that design. Now, it turns out this is actually based on this set of Penrose tiles, which are reducible to these shapes.
To jest ten projekt. Teraz okazuje się, że jest to w rzeczywistości oparte na tym zestawie płytek Penrose'a, które są redukowalne do tych kształtów.
And in order to draw these shapes, the medieval craftsmen who did this would have done them by using these construction lines.
Aby narysować te kształty, średniowieczni rzemieślnicy zrobiliby to używając tych linii konstrukcyjnych.
And I add here that the construction lines don't appear in the final work.
I dodam tutaj, że linie konstrukcyjne nie pojawiają się w ostatecznym dziele, ale jeśli dodamy je z powrotem, mamy to, a teraz, jeśli spleciemy je razem, otrzymamy to.
But if we add them back, we have this. And now if we weave them together, they will have this. And now if we hide the tiles and just look at the construction lines, we see this.
A teraz, jeśli ukryjemy płytki i spojrzymy tylko na linie konstrukcyjne, zobaczymy to wyraźnie.
Clearly, there's an underlying structure and unity, things that seem to be complex and aperiodic.
Istnieje ukryta struktura i jedność rzeczy, które wydają się złożone i aperiodyczne.
This notion of a hidden underlying unity was common throughout the ancient world, and one sees it in Egypt, in Greece,
Ta koncepcja ukrytej jedności była powszechna w całym starożytnym świecie i można ją zobaczyć w Egipcie, w Grecji, w Australii, w Mezoameryce, w Ameryce Północnej, w Europie i na Bliskim Wschodzie.
in Australia, in Mesoamerica, in North America, in Europe, and in the Middle East.
Na współczesnym Zachodzie możemy nazwać tę leżącą u podstaw jednością z Bogiem.
Now, in the modern West, we might call this underlying unity God, but throughout the ages, other terms have been used to describe the same thing.
Na przestrzeni wieków inne terminy były używane do opisania tej samej rzeczy.
This is what Plato called first cause.
To właśnie Platon nazwał pierwszą przyczyną.
In the medieval period, philosopher Spinoza called this the singular substance.
W średniowieczu filozof Spinoza nazywał to pojedynczą substancją. W XX wieku ukuto wiele terminów, aby to opisać.
In the 20th century, a number of terms were coined to describe this, one of my favorites being from philosopher Alfred North Whitehead, who called this the undifferentiated aesthetic continuum.
Jeden z moich ulubionych pochodzi od filozofa Alfreda Northa Whiteheada, który nazwał to niezróżnicowanym kontinuum estetycznym. Czy to nie brzmi jak z XX wieku?
Doesn't that have a 20th century sound to it?
Dla mnie, miłośnika nauki, którym jestem, przyjmę termin ukuty przez wielkiego dwudziestowiecznego fizyka Davida Bohma, który nazwał to implicytnym porządkiem.
But for me, a lover of science that I am, I will take the term coined by the great 20th century physicist David Bohm, who called this the implicit order. So, what's the takeaway here? Very simply this.
Więc co można z tego wyciągnąć? Po prostu to, kiedy widzimy te wspaniałe projekty stworzone przez kultury, które są oddzielone od naszej o tysiące mil lub tysiące lat, wiemy już, że to nie są dekoracje, są to oświadczenia o podstawowych wartościach, którymi kierowała się dana kultura, o tym, co uważała za ważne, o tym, jak postrzegała siebie, świat i siebie w świecie.
When we see these wonderful designs created by cultures that are separated from our own by thousands of miles or thousands of years, we can know these aren't decorations. These are statements about the fundamental values that culture had, what they found important, how they saw themselves, the world, and themselves in the world.
Mówi się, że architektura jest księgą zapisaną w kamieniu.
It has been said that architecture is a book written in stone.
Kiedy więc widzimy te niesamowite projekty, możemy wiedzieć, że nie są to dekoracje, są oświadczeniem, są przesłaniem.
So when we see these amazing designs, we can know they're not decorations. They're a statement. They're a message. Look, listen.
Spójrz, słuchaj.
You can hear their voices.
Możesz usłyszeć ich głosy.
Thank you.
Dziękuję.